25 maja 2018 roku. Dzień dobry, słyszę w słuchawce. Dzień dobry, w czym mogę pomóc? Wczoraj wieczorem, przechodząc koło pana biura, zrobiłem kupę, rzecze mężczyzna. Co? Pytam, nie będąc pewien, czy dobrze zrozumiałem. Na trawniku, po lewej stronie od wejścia. Postawiłem takiego średniej wielkości balasa, wyjaśnia mój rozmówca spokojnym, cierpliwym głosem. Z telefonem przy uchu wychodzę z biura i patrzę na trawnik. Rzeczywiście 2 metry od wejścia do mojego biura leży brązowy balas. Obok niego kawałek brudnej serwetki. Rozglądam się wokół w obawie, czy to nie jakaś prowokacja. Ludzie przechodzą jednak obojętnie i nikt nie patrzy w moim kierunku. Bardzo brzydko się pan zachował, oceniam mojego rozmówcę. Dzwoni pan, żeby przeprosić, czy może zapytać, kiedy może pan posprzątać? Dopytuję. Nie w tym rzecz, odpowiada mężczyzna. Dziś weszły nowe przepisy dotyczące danych osobowych. RODO. Słyszał pan o tym? Tak, byłem nawet na szkoleniu. Przyznaję, nie bardzo wiedząc, do czego mój rozmówca zmierza. To świetnie. Głos w słuchawce stał się bardziej ożywiony i trochę weselszy. Nie muszę więc panu tłumaczyć, czym są dane osobowe. Są to wszelkie informacje, dzięki którym bezpośrednio lub pośrednio można zidentyfikować osobę. Odpowiadam coraz bardziej zaintrygowany tą dziwaczną rozmową. Czy po stolcu można zidentyfikować osobę? Pyta niespodziewanie mój rozmówca. Gdyby ktoś popełnił przestępstwo i zostawił na miejscu zbrodni swoją kupę, to czy policja, robiąc badania DNA, mogłaby ustalić, kim jest ta osoba? Uzupełnił pytaniem pomocniczym, o które wcale nie prosiłem. Patrzę na leżącego w trawie balasa i z trudem przełykam ślinę. Sądzę, że tak. W rozumieniu RODO mój stolec jest daną osobową, ucieszył się mężczyzna w słuchawce. Dopóki leży na pańskim trawniku, jest pan administratorem moich danych osobowych. Podrapałem się po głowie, nie wiedząc co powiedzieć. Tak czy nie? Usłyszałem w słuchawce. No chyba tak, przyznałem niechętnie. Mam prawo do przenoszenia danych. Głos mężczyzny stał się jeszcze bardziej pogodny. Wykonując prawo do przenoszenia danych, osoba, której dane dotyczą, ma prawo żądania, by dane osobowe zostały przeniesione przez administratora bezpośrednio innemu administratorowi. Wyszeptałem zdanie zapamiętane ze szkolenia. O ile jest to technicznie możliwe, dodałem z nadzieją w głosie. Weźmie pan łyżkę i słoik, zgarnie mój stolec z trawnika i zaniesie do laboratorium, które jest po drugiej stronie.